Ja mam tu zawsze dobre wspomnienia, bo mieszkam sto kilometrów <clears throat> obok we Wrocławiu i jak tu jest piękna pogoda narciarsko-snowboardowa, no to oczywiście i mam wolny dzień, to nie może być inaczej, tylko do samochodu i grzejemy pośmigać, czy to narty, czy to snowboard, więc uwielbiam te rejony, ale jeszcze bardziej uwielbiam te rejony z powodu fantastycznych tras, jakie tutaj są. Komitet organizacyjny pod wodzą Marka Kisiela to sukces murowany, ale ma tak naprawdę Marek bardzo ułatwione zadanie, bo ma po prostu fantastyczne drogi naokoło Jeleniej Góry i, i w tym roku faktycznie poskładali chłopaki to wszystko, myślę, że rewelacyjnie. Myślę, że trzydziestokilometrowy odcinek drugiego dnia to jeden z najtrudniejszych odcinków w tegorocznym kalendarzu. Tak mi się przynajmniej wydaje na chwilę obecną.
Odcinek testowy pokazał, że jesteś w dobrej formie przed rajdem.
Trudno powiedzieć, odcinek testowy jeszcze nie jest jakby e, potwierdzeniem pełnej szybkości, ale myślę, że najgorzej nie jest. Tym bardziej, że mogłem jeszcze w paru miejscach pewnie bardziej prawą nogę wyprostować, ale aczkolwiek odcinek testowy był bardzo gładki. E, trochę nie do końca reprezentatywny e, do tego, co będziemy mieli podczas soboty i niedzieli.
Dużo dziur na O S-ach?
Zobaczymy, jest trochę dziurawo w niektórych partiach. Zobaczymy, to będzie trudny rajd, te, te szczególnie, właściwie pierwszy dzień niektórzy mówią, że jest y, prostszy, bo są krótsze odcinki. Owszem, są krótkie, ale są takie chytre, nierytmiczne. Jedziemy szybko, nagle jedziemy wolno, jedziemy po przyczepnym, zaraz wpadamy na śliskie, jedziemy po gładkim, zaraz mamy wybijająco. Więc myślę, że zarówno pierwszy dzień, jak i drugi są bardzo trudne odcinki rajdowe, al, przepraszam, dni rajdowe. Albo ja się po prostu starzeję i panikuję bez powodu. Zobaczymy.